Jest w tym jakaś symbolika, tak sobie od razu pomyślałem o Baggio, o Sneijderze, jak zobaczyłem właśnie, nawet nie tyle bramkę, tylko to przyjęcie, ten taki moment przed strzałem, który zrobił Piotrek Zieliński. Gdzieś tam przed oczami przylecieli mi wszyscy najwięksi środkowi pomocnicy Interu Mediolan w historii.
Nie tylko zarabiaj pieniądze. Inwestuj w akcje i ETF-y bez prowizji w XTB.
Sponsorem kanału sportowego jest Superbet. Superbet. Gra w twoich rękach. Ja jestem w fanklubie Zielińskiego od kilkunastu lat, od momentu, kiedy pojechał z Zagłębia Lubin, ten chłopak z Ząbkowic, tak jak Marek mówi, do Udinese, potem wypożyczenie do Empoli. Nie zawsze gdzieś to towarzystwo dojeżdżało, przez to moim zdaniem bardzo często dosyć niesprawiedliwie była oceniana ta jego ekspozycja umiejętności w reprezentacji Polski. Natomiast zadałeś, Michał, pytanie, czy to jest najlepszy Piotr Zieliński w karierze i ja bez wahania odpowiadam tak. Nawet jeśli miał fajne liczby w Neapolu, grał z bardzo fajną ekipą, tam pamiętamy czy Insigne, czy Mertensa i kilka innych gwiazd Napoli, szkolił się przy Marku Hamšiku, którego już w tej chwili przebił liczbą występów, to wydaje mi się, że jednak był takim piłkarzem, który świetnie odnajdywał się w systemie, który potrafił gdzieś eksponować swoje umiejętności w tym pomyśle trenerów Napoli. Natomiast teraz widzę piłkarza, który po pierwsze od kilku tygodni jest najlepszym zawodnikiem Interu. Widzę piłkarza, który ma realny wpływ na grę i na wynik, strzela bardzo ważne bramki. Chyba w tym 2026 roku, jeśli dobrze liczę, to tylko jednego gola więcej ma Lautaro Martinez. Z 5 bramek jedna bramka zdobyta z karnego, resztę strzałami zza pola karnego i chyba z tych 4 bramek to 3 w ogóle strzelone lewą nogą, jeśli mnie pamięć nie myli. Ale co jest jeszcze, myślę, istotne, bo w Napoli oczywiście były sukcesy, było mistrzostwo, były 2 wicemistrzostwa, był Puchar Włoch. To mistrzostwo w Interze jest bliskie, ale co jest dla mnie też bardzo istotne na tej największej scenie futbolowej w Europie czy na świecie, bo ja mam Inter jednak za większy klub od Napoli, ze zdecydowanie większą konkurencją i Polak tutaj jest dyrygentem i można się zachwycać po prostu jego grą praktycznie teraz co tydzień. I mam takie wrażenie, że po prostu to jest też takie symboliczne, że Piotrek dokonał pewnego przełomu jakby w kontakcie ze swoim charakterem. To znaczy on w takim momencie trudnym, kiedy miał trochę problemów zdrowotnych, kiedy nawet podnosiły się głosy, że on się w tym Interze nie przebije, że być może za chwilę trzeba będzie szukać następnego pracodawcy. Nie, on się wyleczył, on wrócił z tych klubowych mistrzostw świata i postanowił podjąć próbę pokazania Chivu, jakim on jest piłkarzem. No i jak to bardzo często bywa, albo w zasadzie zawsze bywa w przypadku Piotra Zielińskiego, Chivu się w tym piłkarzu zakochał i niezależnie w którym sektorze boiska go wystawia w tej chwili w drugiej linii, to Zielu go nie zawodzi. Także pokazał też taką bardzo dużą siłę mentalną, że to nie jest tak, że od pierwszego meczu u Inzaghiego on tutaj był centralną postacią i wszystko się kręciło wokół niego, tylko on teraz tę pozycję, którą zajmuje, po prostu sobie wytargał, wypracował, wywalczył. No, moim zdaniem też przeszedł pewne swoje granice, swojego charakteru.
Dołączył do nas Marcin Nowomiejski, Amici Sportivi, komentator Eleven Sports. Witaj, Marcin, ponownie na antenie kanału sportowego.
Ten mecz odbywał się na oczach selekcjonera reprezentacji Włoch, Gennaro Gattuso. Myślę, że gdyby Piotrek miał włoski paszport, to zdecydowanie zapisałby go w notesie i powołał. To też była znamienna ta rywalizacja w środku Locatellego z Zielińskim, bo naprawdę oni brylowali i też Zielu strzelając tę bramkę, no to uderzał między nogami właśnie Locatellego. Natomiast o co cię chcę dopytać? Pierwsza sprawa taka trochę symboliczna, bo zobacz, na tym meczu są Adriano i Roberto Baggio. W tygodniu na Twitterze mieliśmy okazję obejrzeć takie w ogóle boskie przyjęcie chyba z czasów Bresci Roberto Baggio, jakieś w ogóle kosmiczne, kiedy to piłka leciała, leciała długo, on sobie tak skleił, żeby od razu potem umieścić piłkę w siatce. I ja tutaj jakby też przechodząc do Nikoli, powiem dzisiaj o tych dwóch przyjęciach takich Polaków. To znaczy to, co zrobił Zielu w tej akcji, to chyba sobie nie można lepiej ustawić piłki do strzału. I to samo Nikola, bo on dotyka piłki prawą nogą, potem lewą, gdzie następuje takie przyspieszenie i ułożenie na wewnętrzną prawej stopy. I generalnie to jest fajne, że dwaj polscy piłkarze robią to tak totalnie nie po polsku. No a jak mówię, no jest w tym jakaś symbolika, tak sobie od razu pomyślałem o Baggio, o Sneijderze, jak zobaczyłem właśnie, nawet nie tyle bramkę, tylko to przyjęcie, ten taki moment przed strzałem, który zrobił Piotrek Zieliński. Gdzieś tam przed oczami przylecieli mi wszyscy najwięksi środkowi pomocnicy Interu Mediolan w historii.
Absolutnie, absolutnie. I oczywiście to jest dobry komentarz, że fajnie, że te dwie bramki były bramkami pięknymi, trafieniami ładnymi dla oka. W przypadku Nikoli Zalewskiego on nie zagrał jakiegoś świetnego spotkania. On zagrał 13 piłek do swoich kolegów, z czego chyba 10 było celnych, ale bramką na 2-0. On od kilku meczów próbował zdobyć bramkę, ale albo była blokowana, w sensie strzały były blokowane, albo były niecelne, ale to, w jaki sposób obaj skontrolowali piłkę, przyjęli sobie, wyprowadzili do strzału i Zieliński, dokładnie tak jak powiedziałeś, między nogami Locatellego i to zachowanie, ta reakcja Locatellego, który wcześniej wyrównał na 2-2, który był totalnie załamany, że nie dało się dowieść tego remisu w tych okolicznościach. Można to zrozumieć, ale to też pokazuje klasę jednego i drugiego. Co do Nikoli Zalewskiego, trochę nieszczęście jednego, być może szansą dla drugiego, bo teraz kontuzjowany jest Charles de Ketelaere. Kupili Raspadoriego, w związku z tym mniej się zrobiło miejsca na dziesiątce dla Nikoli Zalewskiego w Atalancie. No ale teraz do końca marca przynajmniej nie będzie Belga i już widać, że Raffaele Palladino chce grać Nikolą Zalewskim jednak bardziej ofensywnie, a Bartesaghi w Bernasconi, nie Bartesaghi, Bartesaghi to w Milanie, Bernasconi na wahadle, co może dać Nikoli szansę na tego typu bramki. I ten mecz z Lazio był kiepski, że nie patrzyło się dobrze na to widowisko, ale kontrola w sytuacjach bramkowych, przyjęcie, klasa. Jeszcze w tym kontekście, o którym wspomniałeś, Roberto Baggio, no nie chcę za bardzo poezją tutaj opakować tego, natomiast to jest moment, z którego możemy być dumni z perspektywy Polaków z obu chłopaków.
No jeszcze a propos tego
Wiesz co, ja też nie chcę, żeby to była taka, ja też nie chcę, żeby taka była pasticceria Zieliński, żeby się dzisiaj zrobiła.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Natomiast wiesz co, ale jedną rzecz muszę powiedzieć, bo to jest też tak, że czasami cudze chwalicie, swojego nie znacie. I chociażby, jak sobie przypomnę, procent dokładnych podań Xaviego, Iniesty, czy potem Toniego Kroosa w Madrycie, to łapałem się za głowę, jak można grać 100 podań w meczu na poziomie 96, 7, 8% dokładności, a tutaj się okazało, że no mniej więcej na tych statystykach, i tutaj nie mówimy tylko o pasach na własnej połowie, gra Piotrek Zieliński. I ja cię po prostu chcę dopytać, czy przeanalizowałeś jakby tutaj procent dokładnych podań pozostałych tych środkowych pomocników, czy tylko też spojrzałeś na liczby Piotrka?
Piotrek Zieliński faktycznie 97%, ogólnie 98% na połowie przeciwnika. To jest mecz z Juventusem. Zazwyczaj mówimy o dobrym pomocniku we Włoszech, jeżeli ma dokładność na poziomie ponad 80%, 85% to już jest bardzo dobrze.
To jest szok.
To są właśnie zawodnicy środka pola z topowych klubów. To jest na przykład Manuel Locatelli, który na przykład różni się od Piotrka tym, że rozgrywa więcej piłek. Zazwyczaj Locatelli ma ponad setkę kontaktów z piłką, Piotrek miał 90 w tym meczu z Juventusem. Trochę inna rola, bo Locatelli też często wraca się do defensywy, bo kiedy wychodzi taki Kalulu do ofensywy, no to Locatelli musi się cofnąć, więc to wynika z charakterystyki gry i z innego ustawienia. Natomiast Piotrek z tego, co ma i tego, jaką rolę pełni, wyciska absolutnie bardzo dobre, bardzo jakościowe występy, a ten mecz z Juventusem to powinien po prostu powiesić sobie, oprawić w ramę, powiesić na ścianie, to jest wizytówka, a później jeszcze prawie 70 tysięcy kibiców, bo wyłączam kibiców Juventusu skandujących jego nazwisko na Giuseppe Meazza na oczach takich legend, o których wspomniałeś. Występ totalny.
Nie tylko zarabiaj pieniądze. Inwestuj w akcje i ETF-y bez prowizji w XTB.